Jak rozwiązać pat w sprawie nominacji oficerskich dla funkcjonariuszy SKW i ABW?
Premier i minister koordynator służb specjalnych powinni wycofać się z nieformalnego bojkotu prezydenta i Biura Bezpieczeństwa Narodowego w zakresie przekazywania informacji i spotkań. To jest sprzeczne z porządkiem ustrojowym opisanym w Konstytucji i w ustawach. Szefowie służb powinni sprawozdawać prezydentowi wszystkie sprawy, które on sobie życzy być poinformowany. Oczywiście mówimy o informacjach dotyczących bezpieczeństwa państwa, bo w zakresie stosunków wewnętrznych w służbach specjalnych podlegają ministrowi koordynatorowi i premierowi. Natomiast jeżeli chodzi o informacje związane z bezpieczeństwem państwa, rozpoznaniem sytuacji międzynarodowej, służby powinny w pełni służyć prezydentowi. Druga sprawa, informacje powinny być przesyłane tak jak wcześniej, czyli płynąć szerokim strumieniem i do Biura Bezpieczeństwa Narodowego, i do Kancelarii Prezydenta, a tak niestety nie jest. I uważam, że ten problem został sztucznie i celowo wykreowany przez premiera.